Pan Krzysztof Nykiel, prezes Krajowego Związku Plantatorów Buraka Cukrowego. Panie prezesie, co to będzie z tą uprawą buraka cukrowego w Polsce?
Co będzie z tym cukrem, tak? Panie redaktorze, no myślę, że będziemy branżą, która o ile się jeszcze bardziej nie rozwinie, to przynajmniej się nie zwinie. I tak jak dzisiaj tutaj mówiłem na konferencji, naszym wsparciem do uprawy buraków cukrowych są płatności powiązane i one po 2020 roku w nowym budżecie Unii Europejskiej muszą w Polsce obowiązywać. To jest 240 tysięcy hektarów. Dzisiaj ochotów już nie jest tak duża jak jeszcze rok wcześniej. Także widzę już to zagrożenie, że za chwilę możemy mieć problem z utrzymaniem tych 240 tysięcy. Rolnicy się bardziej będą wycofywać, bo niestety opłacalność jest zbyt mała i gdyby zabrakło płatności powiązanych z produkcją tutaj w uprawie buraka cukrowego, no mogłoby to bardzo źle wróżyć dla branży.
Jakie płatności są potrzebne, żeby ta kalkulacja się jakoś pozytywnie spinała?
Uważam, że przynajmniej na tym poziomie, na którym są obecnie, czyli w okolicach 1500 zł do hektara.
Bardzo poprawiła się produktywność, bo kiedyś produkowaliśmy 1 600 000 ton, teraz prawie 2 400 000. Gdzie możemy sprzedać ten cukier, skoro sami potrzebujemy w Polsce tylko 1 600 000?
No właśnie, o to jest pytanie. Potrzebujemy 1 600 000, może 1 700 000, produkujemy dużo więcej. No oczywiście po zniesieniu kwotowania możemy wysyłać wszędzie na cały świat, tyle tylko, że ta cena musi być konkurencyjna, prawda? Że musimy konkurować z cukrem trzcinowym, którego cena jest dużo niższa. Na szczęście przywóz jego do Europy jeszcze trochę kosztuje na statkach i trochę możemy konkurować, ale my musimy wywieźć ten cukier, który tu jest zrobiony i go wywozimy, bo po ubiegłym roku, po sezonie nie zostało go wcale aż tak dużo. Praktycznie można powiedzieć, że został sprzedany, oby tak było dalej, bo
Europa stała się eksporterem netto cukru, więc ta presja na to, żeby być konkurencyjnym na rynkach eksportowych, jest duża.
tak jest. Europa z importera stała się eksporterem netto, sprzedajemy poza granice europejskie bardzo dużo, już nie chcę tutaj w miliony, ale idzie w miliony ton, prawda? Ja bym podał jeszcze jedną receptę na podniesienie ceny cukru na rynku europejskim, jak i również ceny buraków, bo to są przecież organizmy z sobą powiązane. Myślę, że dobrym rozwiązaniem, które dzisiaj jest niemożliwe prawnie, ale producenci cukru mogą do tego podejść w sposób nieformalny, jest ograniczenie produkcji jednak tego buraka cukrowego w Europie. Musielibyśmy zdjąć.
Kto to ma zrobić pierwszy?
Nie może być tak, że ktoś będzie pierwszy, muszą to zrobić wszyscy jednocześnie, bo jeżeli zrobi jeden z producentów cukru w Europie, to po prostu zbankrutuje.
A jest szansa, żeby się porozumieć na tym europejskim, na europejskiej arenie i żeby wszyscy obniżyli produkcję?
Mówiłem dzisiaj o tym też na konferencji, prawo musi na to bardziej pozwolić, tak? Nie może Urząd Antymonopolowy ścigać plantatorów czy producentów cukru za to, że próbują sobie na rynku pomóc.
A jak pan skomentuje zamykanie cukrowni w Polsce? Südzucker zamknął cukrownię w Strzyżowie, zamknął jeszcze dwie we Francji, zamknął dwie w Niemczech. Czy to jest sygnał dla branży, że jednak się przetwórcy wycofują albo można powiedzieć konsolidują lub ograniczają koszty?
Trudno mi jest tłumaczyć tę decyzję Südzuckra, ona jest dla mnie co najmniej dziwna. Dziwna chociażby z tego względu, że zamykają cukrownię we Francji, która przerabia 18 i 12 tysięcy ton następna. Są to bardzo duże cukrownie. Nie wiem, ku czemu to ma prowadzić, oby nie ku temu, że ten cukier produkowany w tych cukrowniach zastąpiony zostanie cukrem z trzciny cukrowej, bo Südzucker ma przecież rafinerię również w Brazylii.
Ale mamy Polski Cukier, który chyba pozostanie największym teraz przetwórcą. Czy to jest wystarczająca stabilizacja dla plantatorów?
Powinna być jeszcze większa, ale my plantatorzy dziękujemy Bogu, że mamy ten polski cukier, który faktycznie stabilizuje sytuację na rynku polskim.
Ale gdyby się inne firmy wycofały, to może się okazać, że nie przerobi tych buraków z 240 tysięcy hektarów.
Jeżeli stałoby się tak, że Krajowa Spółka Cukrowa przy wycofaniu się innych koncernów z produkcji w Polsce mogłaby przejąć te cukrownie, to pewnie by przerobiła. Natomiast boję się takich decyzji jak we Francji, że te cukrownie po prostu zostaną zniszczone, a nie będzie można w nich produkować buraków.
Bo padło takie stwierdzenie, że mogą się ci zagraniczni przetwórcy wycofać z naszego rynku.
Nie jestem tutaj prorokiem, oby tak nie było.